Jeśli zapytacie mnie, czy wydrukowałem prawie dwumetrowy patyk z drewnianego PLA od Auropolu, odpowiem owszem. Jak zapytacie, czemu się tak majta, odpowiem, bo nie został jeszcze sklejony. Zapytacie, co to kurwa jest? No to nie pokażę wam na razie, bo nie skończone jeszcze. Odpowiem wam tylko, że ten kij będzie magiczny, a dowód na to, że już jest magiczny, już wam pokazuję. Zobaczcie, to jest jego przedostatnia część. No, będą dwie jeszcze, bo tam coś jeszcze będzie w środku. I zobaczcie. To jest filament, który mi pozostał po wydruku. Magia, czysta magia. Tego się nie da policzyć, to się nie mogło udać samo z siebie. To po prostu magiczny kij z drewnianego PLA. Zdecydowanie. A przy okazji, gdyby ktoś miał wątpliwości co do tego filamentu, to zobaczcie, jak to siedzi. Tutaj nie widać. Tu nie widać. Pozdro.